Bardzo mi miło i również serdecznie pozdrawiam. I ogólnie wczorajszy dzień był dla mnie bardzo ważnym i bardzo przełomowym dniem, ponieważ po raz pierwszy zostałem rozpoznany. Po raz pierwszy w schronisku w Murowańcu. No i ogólnie w tym dniu poszło od razu całe kombo, ponieważ zostałem potem jeszcze kilkukrotnie rozpoznany. Wywiązała się bardzo miła rozmowa i każdą z tych osób serdecznie z całego serca pozdrawiam. Chociaż nie jestem specjalistą w okazywaniu emocji, to muszę powiedzieć, że to naprawdę bardzo wiele dla mnie znaczy i jestem bardzo za to wdzięczny. Szczególnie, że w ostatnim czasie też się wzmożyły różne ataki w moją stronę i w takich momentach właśnie często się zapomina o tych wielu pozytywnych reakcjach, wielu pozytywnych odbiorach, za które naprawdę bardzo każdemu dziękuję. Niemniej hejterzy też odgrywają dosyć istotną rolę, ponieważ zawsze sobie mówiłem, że jest to jednak wyznacznik osiągania jakichś tam swoich celów i sukcesów. W dodatku nie są oni świadomi tego, że tak naprawdę oni pomagają się rozwijać i to w dwojaki sposób. Po pierwsze, sami napędzają algorytm i zasięgi, angażując w to swoje emocje, jeżeli to można w ogóle emocjami nazwać. A po drugie, trafili trochę źle, bo trafili na takiego mentalnego masochistę. I każda szpila, którą próbują mi wbić, tak naprawdę mnie buduje, buduje mój charakter. Pozwala mi lepiej przerabiać samego siebie. I tyle, bo tak naprawdę to nie miało być o hejterach, ale właśnie o tych osobach, które są przy moich działaniach, wspierają mnie w moich działaniach, nawiązują miłe rozmowy, reakcje i za to serdecznie z całego serca dziękuję i serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.